Słuchaj, podsumowanie dwóch twoich pojedynków. Pierwszy pojedynek z Denisem Załęckim, już teraz na chłodno, bo już trochę czasu minęło. Te pierwsze wywiady to zawsze na gorąco, każdy, wiesz, trochę podniecony, też nie do końca realnie patrzy na taki pojedynek, a wydaje mi się, że ty jesteś gościem, sportowcem i byłym zawodnikiem UFC, który na takie rzeczy patrzy analitycznie. I ja powiem ci szczerze, że dla mnie ten pierwszy twój pojedynek z Denisem byłeś zardzewiały. Albo przytłoczyła cię trochę presja tego wszystkiego, ale takie jest moje zdanie. Mówię o pierwszym pojedynku.
Tak, początek, no, zwłaszcza początek walki, ja też się tak rozkręcam jak diesel powoli, wiadomo, myślę, że druga runda by już w ogóle była na moją korzyść, bo ja to tempo znajduję, na pewno byłem zardzewiały, no nikt mi nie powie, no na pewno jednak siedmioletnia przerwa od występów i dwa sparingi zrobione przed tym, no to na pewno, wiesz, na szczęście takiej aż presji nie odczuwałem, więc nie było jeszcze aż takiej tragedii, że nie odczuwałem takiego ten, ale później się rozluźniłem też, wiesz, Denis później się zmęczył, więc ja to swoje tempo odnalazłem, ale no to nie ulega wątpliwości, że jednak siedmioletnia przerwa na pewno miała jakieś tam znaczenie, nie?
To jest oczywiste.